Cześć, witam Cię bardzo serdecznie. Nazywam się Inessa Kim, jestem mistrzyni transformacji i instruktor neurografiki. Bardzo się cieszę, że dołączasz do webinaru, który rozpocznie się już niedługo. I w tym bardzo krótkim materiale powiem Ci, jak najlepiej do tego webinaru się przygotować, w co się zaopatrzyć. Więc tak, po pierwsze, zastanów się, czego Ty tak naprawdę chcesz. Jakie jest Twoje marzenie albo jaki cel chcesz osiągnąć w najbliższym czasie, bo nad tym właśnie w trakcie webinaru będziemy bardzo mocno pracować, na tym będziemy się skupiać. A pracować nad realizacją właśnie Twojego celu, nad spełnieniem marzenia będziemy za pomocą jednej z najbardziej skutecznych metod transformacji osobistej trzeciego tysiąclecia, jaką jest neurografika. Jak sam autor neurografiki, doktor habilitowany nauk psychologicznych Paweł Piskariow mówi, neurografika to jest operacja plastyczna na mózgu bez użycia skalpela. Czyli tak naprawdę rysując neurografikę, my przeprogramowujemy swój mózg na to, żeby on stał się naprawdę naszym pomocnikiem w osiąganiu tego, czego my chcemy. Więc ponieważ jest to operacja plastyczna za pomocą markera, oczywiście będzie Ci potrzebny do rysowania marker, tylko jeżeli dopiero zaczynasz swoją przygodę z neurografiką, nie radzę Ci używania cienkopisów, bo będzie Ci trudno wykonywać po prostu pewne rzeczy takim cienkopisem, więc niech to będzie marker, no właśnie mniej więcej takiej grubości. Mam nadzieję, że widać teraz. To jest marker grubości około 1 mm albo nawet ciut grubszy. Będzie Ci potrzebny również marker odrobinę grubszy niż ten, co pokazałam poprzednio, czyli marker, nie wiem, 2-3 mm grubości, ponieważ będziemy również rysować takie grubsze linie, co one oznaczają, powiem w trakcie webinaru. Będą Ci potrzebne ulubione zakreślacze, takie kolorowe zakreślacze, różne kolory. Ja niestety nie jestem w stanie pokazać wszystkich naraz, ale postaram się wziąć ich teraz jak najwięcej do garści, więc takie zakreślacze będą Ci potrzebne. Będą Ci potrzebne ulubione kredki. Moje ulubione kredki to są kredki takie akwarelowe. Ołówkowe też się nadają, znaczy w sumie ołówkowe nawet są lepsze niż akwarelowe, ale generalnie tak, żeby tymi kredkami bardzo ładnie, przyjemnie Ci się rysowało. Rysować najlepiej na papierze takim troszeczkę grubszym niż zwykłe kartki papieru do ksero, więc radzę Ci zaopatrzyć się w taki właśnie blok techniczny. Blok techniczny, no i grubość, żeby była jakieś 170, 200 gram na metr kwadratowy. Tak to się chyba fachowo określa. No i cóż, wydaje mi się, że powiedziałam Ci o wszystkim, czyli tak podsumowując, markery dwóch grubości, zakreślacze, Kredki, papier. A, no i oczywiście będzie Ci potrzebny jakiś długopis i kartki do zapisywania złotych myśli, które mogą Ci przychodzić w trakcie rysowania, bo rysując neurografikę my przecież rozmawiamy ze swoją podświadomością, która tak naprawdę ma odpowiedzi praktycznie na wszystkie pytania. Tylko trzeba umiejętnie z tą podświadomością rozmawiać, żeby te pytania wyciągnąć. No i na sam koniec chciałam Ci powiedzieć, że ten akurat materiał nagrywam, uwaga, w drugiej połowie stycznia. Jestem w tej chwili w słonecznej Hiszpanii i muszę Ci powiedzieć, że przyjechałam tutaj właśnie na 2 miesiące. Było to jedno z moich ogromnych marzeń i ja to marzenie właśnie wyrysowałam. Więc chcę Ci tylko powiedzieć, że wszystko się da. Do zobaczenia.